Amelia trzymała w ręce kartkę i zerkała na nią, upewniając się jeszcze raz, że dobrze robi. Miesiąc po miesiącu tak wiele czerwonych kropeczek przybyło na białym papierze. Ręce jej drżały, a do oczu napłynęły łzy. Każda czerwona kropka oznaczała niezbyt miłe wspomnienie. Kobieta nadal nie mogła uwierzyć, że to właśnie jej codzienność. Ta kartka to kalendarz, a to, co było na niej zapisane, miało zaważyć na dalszym jej życiu. Kiedy była nastolatką, odwiedzała często ciocię Grażynę, aby zaopiekować się jej dziećmi. Ciocia potrzebowała pomocy, a młoda dziewczyna kilku groszy, które dostawała w zamian za opiekę nad maluchami. Na ścianie w sypialni Grażyny wisiał mały kalendarz. Połowa dat była zamalowana na czerwono. Amelia zawsze zastanawiała się, co to oznacza. Była już na tyle dojrzała, aby wiedzieć, że nie chodzi tu o miesiączkę, bo przecież trudne dni nie trwają aż pół roku. Kiedyś zebrała się na odwagę i zapytała ciocię o znaczenie tych czerwonych punktów. Te dni zakreślone na czerwono to czas, kiedy byłam smutna. Przez pół roku byłaś smutna? Krzyknęła ze zdziwieniem Amelia, bo nie mogła w to uwierzyć. Twój wujek jest trudnym człowiekiem i zdarza mu się za dużo wypić. Wtedy sprawia mi przykrość, denerwuje mnie i zasmuca. Często płakałam przez jego zły humor, zwierzyła się dziewczynie ciocia. Dzień dobry, nagrywam dzisiaj dla Państwa książkę pod tytułem Czerwony kalendarz autorstwa Sylwii Markiewicz. Jest bardzo interesująca i serdecznie zapraszam do słuchania audiobooka.